Dziwne. Mam wrażenie, że łyżki wystukują jakąś wiadomość. Jakby chciały mi coś powiedzieć. Nikt nie zasiądzie z tobą do stołu, nie ma łyżki, która cię nakarmi, już nigdy nie zechcesz spojrzeć na siebie w lustrze. To brzmi jak klątwa. Ktoś chyba ma obsesję na tym punkcie. Regis wspomniał coś o klątwie ciążącej na tym miejscu. To nie może być przypadek. Warto się tu rozejrzeć. Prawdziwy chlew. Muszę przetrząsnąć to miejsce i znaleźć ślinę wichta. Ten wicht jest prawdziwym kolekcjonerem. Zwyczajna łyżka, stara. Ta łyżeczka jest misternie wykonana. Musi pochodzić z drogiej zastawy.
Biedna dziewczyna. Opisała, jak powoli przemienia się w potwora. Zaraza. Rozbite lustro. Jakby ktoś nie mógł znieść własnego odbicia. Może potworem jest autorka tego dziennika. Nie ma łyżki, która cię nakarmi. Ten, kto tu mieszka, potraktował to dosłownie. I chyba ciągle szuka właściwej łyżki. Łyżka. Nic w niej niezwykłego. Łyżka klucz. Misternie wykonana. I tasiemka z wiadomością. Prawdziwy kolekcjoner z tego wichta. Szkielety. Ci ludzie raczej nie przyszli tu z własnej woli. Może to wszystko ma coś wspólnego z tą klątwą? Nikt nie zasiądzie z tobą do stołu. Zgadzałoby się. Na tej drewnianej łyżce ktoś wydrapał imię jakiejś kobiety. Romantyczne. Żadnych śladów po pazurach i kłach. Prawdopodobnie zginął od uduszenia. Odgryzione prawe ramię. Wybite wszystkie zęby. Przed śmiercią ktoś go na siłę karmił. Odgryzione prawe ramię. Wybite wszystkie zęby. Przed śmiercią ktoś go na siłę karmił. Skręcony kark. Boczne wgniecenie czaszki. Przed śmiercią został trafiony.
Ciężkim przedmiotem w bok głowy. To rzeczywiście wygląda jak leże wichta. Dość nietypowe, ale jednak. Gdzieś tu musi być jego kocioł. Ten wicht jest prawdziwym kolekcjonerem. Zwyczajna łyżka. Stara. Łyżka. Nic w niej niezwykłego. Jest kocioł, którego szukałem. Wicht niespecjalnie dba o porządek. Stół, zastawa. Wicht, który tu mieszka, szykuje chyba jakąś ucztę. Wygląda na to, że ten, kto tu mieszka, rzeczywiście jest obłożony klątwą i rozpaczliwie próbuje ją zdjąć. Ten wicht jest prawdziwym kolekcjonerem. Zwyczajna łyżka, stara. Tu są tysiące łyżek. Wicht musiał je gromadzić latami. Niestety kocioł jest pusty, a Regis potrzebuje wywaru. Nie dostanie wywaru. Nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zaszyć się w miejscu z widokiem na kocioł i poczekać na ślinianki oraz ich właściciela.
Nie zrobię ci krzywdy. Chcę ci pomóc. Widziałem słowa klątwy na ścianach. Chyba wiem, jak ją zdjąć. Próbowałeś ściągać tu ludzi, żeby usiedli z tobą do stołu, prawda? Teraz ja będę twoim towarzyszem. Z własnej woli. Jeszcze tylko coś dla Regisa. A teraz zajmiemy się tobą. Od lat szukasz właściwej łyżki, prawda? Ale klątwy bywają przewrotne. W tej może chodzić o to, żeby nie jeść swoją łyżką. Dlatego się wymieniliśmy. Coś tu nie gra. Może coś pominąłem. Wstanę teraz od stołu. Muszę jeszcze raz przeszukać dom. Siedź spokojnie, zaraz wrócę. Uspokój się.
Zaraza. Nie podziałało. Najadłem się paskudztwa na marne. Przynajmniej mam wywar dla Regisa. A wichta mogę już tylko zasiec. Wychodzi na to, że zatłukę wichta w jego własnej składnicy złomu. Niestety kocioł jest pusty, a Regis potrzebuje wywaru. Nie dostanie wywaru. Żeby tylko niczego nie pomylić. Klątwa brzmiała: nikt nie zasiądzie z tobą do stołu, nie ma łyżki, która cię nakarmi, już nigdy nie zechcesz spojrzeć na siebie w lustrze. Nie możemy użyć łyżek. Nie, to nie zadziała. Szukałeś łyżki, która cię nakarmi, ale taka łyżka nie istnieje. Dlatego musimy zjeść bez łyżek. Otwórz oczy. Musisz spojrzeć na swoje odbicie. Chyba zadziałało. Ale inaczej niż się spodziewałem. Sprawdzę, co się stało z wichtem. Śmierdział tak, że nie trudno go będzie znaleźć.
Cii, spokojnie, nie zrobię ci krzywdy.
Jeść! Daj mi jeść!
Zabiorę cię w bezpieczne miejsce. Wtedy wziąłem ją na ręce i przyniosłem tutaj. Wydało mi się to jedynym sensownym miejscem.
Dobrze pan zrobił. Tu szybko dojdzie do siebie. Proszę się nie martwić. O wszystko zadbam. Tu będzie bezpieczna. Powinna szybko stanąć na nogi.
Obawiam się, że to jednak trochę potrwa. Mogła głodować nawet ponad 100 lat.
Potworne. Co się właściwie z nią stało? Jak do tego doszło?
Po drodze opowiedziała mi swoją historię. Ma na imię Marlena. Była niegdyś bardzo piękną i bardzo dumną dziedziczką posiadłości Trastamara. Pewnego wieczoru, gdy wyprawiała przyjęcie dla przyjaciół, pod bramy posiadłości przyszedł dziad proszalny. Miał ze sobą miskę i łyżkę. Usiadł pod płotem i czekał.
Słyszałem o tym zwyczaju. Dawne prawo gościnności nakazywało nakarmić i napoić takiego gościa, żeby nie odszedł głodny. Uchybienie owej tradycji sprowadzało nieszczęście.
Marlena za nic miała stare zwyczaje. Przepędziła tego człowieka. Powiedziała, że resztki z uczty prędzej rzuci psom, niż odda jemu. Wtedy dziad złamał łyżkę i rzucił klątwę. Ponieważ była piękna, powiedział, że nie będzie chciała na siebie spojrzeć w lustrze. Dlatego, że właśnie urządzała przyjęcie, orzekł, że nikt nie będzie chciał zasiąść z nią do wspólnego stołu. A za to, że odmówiła mu resztek z uczty, przeklął ją, żeby nie mogła znaleźć na świecie łyżki, którą zaspokoi głód.
Wyjątkowo dotkliwa kara. Rozumiem, że zdjęcie klątwy nie było proste.
Klątwy są przewrotne, więc trzeba było wpaść na pomysł, gdzie jest haczyk. Marlena przez lata szukała sposobu, jak ją odczynić. Jako wicht kradła łyżki, sprowadzała do posiadłości ludzi, żeby zasiedli z nią do stołu, ale nic to nie dawało.
Więc co zadziałało?
Ktoś musiał usiąść z nią do wspólnego posiłku z własnej woli, zrezygnować z użycia łyżki i sprawić, by zechciała spojrzeć na swoje odbicie.
I tyle? To wystarczyło?
Najprostsze rozwiązania są często najtrudniejsze do odgadnięcia. Poza tym, gdy się jest wichtem, znalezienie ludzkiego kompana do uczty jest nie lada wyzwaniem.
To prawda. No ale najważniejsze, że już po wszystkim. Proszę się nie martwić. Będzie tu miała dobrą opiekę.
Dziękuję. Muszę wracać do swoich spraw. Do zobaczenia niebawem.